Oceniam swoje stare teledyski, część czwarta. Tym razem przychodzę z klipem, który jestem przekonana, że przez wielu, wielu z Was był bardzo wyczekiwany, czyli mój kultowy, iconic teledysk i piosenka LALALOVE. 21 milionów 846 616 wyświetleń. Został wydany 14 grudnia 2012 roku. Z racji tego, że ja w tamtych czasach byłam królową internetów, to my z tym klipem zrobiliśmy jako pierwsi milion wyświetleń w tak krótkim czasie, więc czy to nie jest iconic? W dzisiejszych czasach te wyświetlenia tak naprawdę na nikim nie robią żadnego wrażenia, ale w tamtych czasach, kiedy to influencerstwo i artyści, którzy wzięli się z internetu, dopiero raczkowali, to zrobić milion na klipie jako pierwsza artystka z internetu to było naprawdę coś. I standardowo będziemy razem oglądać i komentować. To był drugi teledysk, który powstał we współpracy z moimi cudownymi, super utalentowanymi dziewczynami, czyli Agatka Grymuza i Magda Lewicka. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Ja wiedziałam, odkąd tylko zaczęłam pracować po raz pierwszy z Agatą i z Magdą, że jesteśmy na siebie skazane. To znaczy one są skazane na mnie, bo efekty ich pracy są tak fantastyczne, że już nigdy w życiu nie dam im spokoju. Oczywiście po latach, po latach w końcu dałam im spokój, ale naprawdę za nami są lata, lata owocnej i fantastycznej współpracy. Na ten teledysk specjalnie do każdej ze scen robiłam sobie inne paznokcie. Spałam wtedy u mojego brata w mieszkaniu i dziewczyna, która robiła mi paznokcie, przychodziła już o godzinie 5:30, 6 rano. I wiem, że same stylizacje w tym teledysku również są iconic. Mnóstwo elementów z tych stylizacji zamawiałyśmy z Magdą z zagranicy. Zależało mi bardzo na takiej dziewczęcej, cute, pastelowej kolorystyce. Specjalnie aranżowałyśmy cały ten pokój, który jest w tym teledysku, ponieważ nie był to gotowy pokój, który gdzieś tam wynajęłyśmy, ale każdy element, który widzicie w tym pokoju, był tak naprawdę albo tworzony przez nas, przez dziewczyny, albo dopasowywany kolorystycznie, vibe'owo, żeby wszystko ze sobą pięknie współgrało. Mam tutaj na sobie nawet biżuterię z kolaboracji Anna Della Russo razem z H&M, te takie bransoletki z ogromnym kamieniem i wielki choker. O nie, i wchodzi. W 36 sekundzie wchodzi sponsor do teledysku Xbox, jak dobrze kojarzę, Dance Star czy coś w tym stylu. Generalnie gra sama w sobie była świetna i ja pamiętam, że ja ją miałam i z moimi znajomymi bardzo często graliśmy, bo na takie domówki to jest fantastyczna sprawa. Ze strony wytwórni, czyli ze strony biznesowej wszystko musiało się spinać i kiedy znalazł się sponsor, który oferował nam pieniądze na sfinansowanie tego teledysku, to oczywiście robili wszystko, żeby to znalazło się w teledysku. I to były momenty, kiedy naprawdę ja miałam ochotę walić głową w ścianę, nie godzić się na te wszystkie propozycje, ale niestety miałam związane ręce i nie mogłam nic zrobić. Był sponsor, były pieniądze, więc trzeba było jakoś to ugrać. Tancerz, który ze mną występował, to Marcin Rembilas, który miał w teledysku taką swoją solóweczkę, no i również wykorzystaliśmy go w tych scenach, kiedy musieliśmy tańczyć do tej gry pokoju.
Nie wiem. Sponsor do tego klipu znalazł się na totalną last minute i te sceny, które Wy widzicie, dogrywaliśmy w zupełnie inny dzień, w zupełnie innych warunkach i dodając to do scenariusza, więc mieliśmy naprawdę potwornie ciężką przeprawę, żeby do gotowego już teledysku dograć sceny, które będą pasowały do całości, bo znalazł się nam sponsor na ostatnią chwilę. Ja przeżywałam to strasznie, niestety nie miałam wyjścia, tak jak wspominałam wcześniej. Te momenty sponsorskie praktycznie we wszystkich klipach, w których byli sponsorzy od wytwórni, to są te momenty, kiedy mam ochotę zacisnąć oczy i udawać, że to się nie wydarzyło. I zawsze się, słuchajcie, bałam, co powiedzą ludzie, że to jest zależne ode mnie, że ja jestem decyzyjna. Nie, ja nie byłam w ogóle decyzyjna, ja nie mogłam o tym decydować, czy chcę mieć tego sponsora na teledysku, czy nie chcę. Też bardzo często świadczyło o tym, czy my ten teledysk w ogóle zrealizujemy, no bo mnie na tamte czasy nie było stać na to, żeby zapłacić za teledysk z własnej kieszeni, więc właśnie do takich przedsięwzięć byli sponsorzy. No, ja widzę ogromną różnicę między scenami, które kręciliśmy sami z ekipą od Agatki i Magdy, czyli wszystkie poza tymi scenami sponsorskimi i tą scenę sponsorską, bo pamiętam, że za każdym razem, kiedy gdzieś na planie znajdowała się moja wytwórnia bądź ktoś z mojej wytwórni, kiedy ja dopiero zaczynałam, to często wszyscy komentowali: nie takie włosy musimy zmienić, nie taka kreska musimy zmienić, te buty nie pasują do tej sukienki, musimy zmienić. I mimo tego, że my mieliśmy cały koncept, ja i moja ekipa, chcieliśmy zacząć już nagrania, wszystko było już gotowe, to nagle przychodził ktoś i mówił: nie, nie podoba mi się kreska u Honoraty, musimy namalować ją inaczej. To upięcie babcine, które mam w tej scenie tanecznej, to nie mam pojęcia, jak do tego doszło, nie wiem, ale nie miałam z tym nic wspólnego. To jest jeden z najpopularniejszych moich utworów, które gramy na koncertach do tej pory i zawsze mam, słuchajcie, taki stały myk. Rozdzielam ludzi na dwie strony, na stronę prawą i na stronę lewą i robią wielki hałas. Najpierw strona prawa, na raz, dwa, trzy robicie wielki hałas, uuu! Później strona druga, na raz, dwa, trzy robicie wielki hałas, uuu! I później mówię, a najlepiej będzie, jak wszyscy połączymy swoje siły i krzykniemy tak głośno, że usłyszą nas w całym mieście. Raz, dwa, trzy i wszyscy uuu! I ja mówię tak. Moi stali fani, którzy są ze mną bardzo często na koncertach, doskonale to wiedzą, że to jest ten moment. Jak słyszę, jak tak krzyczycie, mam ochotę powiedzieć tylko jedno. La la love you. I wjeżdża. Ty, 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 ty. To był chyba ten moment, kiedy postanowiłam ja sama na własną odpowiedzialność, tym razem już nikt mnie do tego nie zmusił, zmienić kolor włosów, mimo tego, że nie były takie do końca dopasowane do mnie, bo ja nie czuję się zbyt dobrze w takich jasnych blond odcieniach. A Wy jak uważacie? Wolicie mnie w takich ciemnych włosach, czy w tych jaśniejszych, na przykład w teledysku LALALOVE? I to była piosenka i to był teledysk, który zrobił chyba największą furorę w mojej karierze w internecie. Tak jak wspominałam wcześniej, wbiliśmy milion wyświetleń.
Jako pierwsi w Polsce w tak krótkim czasie, jeśli chodzi o kategorię muzykę na tamte czasy. Ta piosenka nigdy nie leciała w radiu i bez żadnego wsparcia stacji radiowych i bez żadnego wsparcia telewizji muzycznych, bo nie występowałam z tym utworem również na żadnym festiwalu, zrobiła tak potężny, potężny wynik i jest piosenką, która ciągnie się za mną i cały czas jest ze mną już od 13 lat i moi fani ją po prostu kochają. Ta piosenka powstała w dwóch wersjach językowych, w języku polskim i w języku angielskim. I wracajcie sobie oczywiście jeszcze raz do tego teledysku, jeśli nie pamiętacie, bo ja nie oglądałam go kilka ładnych lat, więc przy okazji realizacji tego projektu robię też sobie taką fajną retrospekcję i wracam do tych swoich początków kariery. Ja nie mam pojęcia, co ja do końca miałam na myśli, jeśli chodzi o tekst do tego utworu i za każdym razem, jak ja słucham tej piosenki, bądź ją śpiewam na koncertach, zastanawiam się, jak nieustannie męczące spory. Te nieustannie męczące spory. Kto? Kto? Nieustannie męczące spory. Kto w ogóle tak mówi? Ale uważam, że zrobiłam fantastyczny zabieg w tym refrenie, bo w wersji angielskiej jest Don't that you la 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 love me, don't you la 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 love me. I ja zamieniłam to na chcę słyszeć la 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 love you, mów mi la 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 love you. Czyli wiecie, zrobiłam taki miks polskiego i angielskiego. Ej, na tamte czasy nie było czegoś takiego. Ja wiem, że w dzisiejszych czasach bardzo często miesza się piosenki polskie z angielskimi słowami, ale 13 lat temu to nie było w ogóle czegoś takiego. Czas na podsumowania. Jeśli chodzi o piosenkę, mogę Was tym zawieść, ale ja nie lubię tego utworu. Ja wiem, że moi fani, moi obserwatorzy kochają tę piosenkę i zawsze jest to piosenka, którą śpiewacie chyba najgłośniej na moich koncertach i do tej pory jedna z najchętniej słuchanych na moich serwisach muzycznych. Ale ja strasznie nie lubię, jak ja zaśpiewałam tę piosenkę. Teraz na koncertach śpiewam ją zupełnie, zupełnie inaczej i nie lubię tego nagrania, nie lubię tej realizacji mojego wokalu. Nagrałabym to teraz zupełnie, zupełnie inaczej. Nie podoba mi się moja barwa głosu i ten rejestr bardzo głęboki, który uzyskałam dzięki chodzeniu na ten moment na lekcje śpiewu, które bardziej kierowały w stronę klasyki, a nie do końca pokazywania emocji, więc nie podoba mi się, jak to zaśpiewałam i oceniam ją na 5, ale mocno naciągane. A teledysk totalnie iconic, oprócz sceny z tym sponsorem tańczącym. Oceniam... Okej, wycinamy sponsora tańczącego. Nie ma, zapominam o tym, to się totalnie nie wydarzyło i oceniam, jakby tego tam nie było. To oceniam na 9. Czy ja ocenię coś na 10? Tak, ocenię. Oceniam na 9. Uważam, że jest super i że naprawdę zrobiliśmy mocne, mocne zamieszanie LALALOVE. A Wy jak oceniacie? No i oczywiście czekajcie na kolejne części. Oceniam swoje stare teledyski.